Potrzeby a konflikt. Konflikt jest nieodłącznym elementem ludzkiego życia. Często wynika on z różnic w potrzebach i sposobów ich zaspokajania. Istnieje wiele strategii, które można zastosować w celu zaspokojenia tych samych potrzeb. Konkurencja. Jedną z najczęściej stosowanych strategii w celu zaspokojenia potrzeb jest konkurencja. W tej strategii ludzie rywalizują ze sobą w celu zdobycia zasobów lub osiągnięcia celów. Konkurencja może prowadzić do powstania konfliktów, ponieważ ludzie rywalizują o te same zasoby. Może to prowadzić do wzrostu napięcia i problemów między stronami. Kompromis. Inną strategią, która może być stosowana w celu zaspokojenia potrzeb i uniknięcia konfliktu, jest kompromis. Polega on na znalezieniu rozwiązania, które jest akceptowalne dla obu stron. Kompromis może być skuteczną strategią w sytuacjach, gdy obie strony są gotowe zrezygnować z części swoich potrzeb w celu osiągnięcia porozumienia. Jednak kompromis może również prowadzić do kompromisów, które nie są satysfakcjonujące dla żadnej ze stron. Współpraca. Współpraca jest strategią, która zakłada, że obie strony współpracują ze sobą w celu osiągnięcia wspólnego celu. Współpraca wymaga otwartości, zaufania i zdolności do słuchania i rozumienia drugiej strony. Ta strategia może prowadzić do rozwiązania konfliktu, ponieważ obie strony starają się znaleźć win-win rozwiązanie. Jednak współpraca wymaga czasu i wysiłku, co może być trudne do osiągnięcia w niektórych sytuacjach. Unikanie. Unikanie jest strategią polegającą na unikaniu konfliktu lub unikaniu rozwiązywania problemów. Ludzie stosują tę strategię, gdy nie chcą angażować się w konflikt lub gdy uważają, że nie ma szans na osiągnięcie porozumienia. Unikanie może prowadzić do eskalacji konfliktu, ponieważ problemy pozostają nierozwiązane i mogą narastać. Ponadto unikanie może prowadzić do frustracji i braku satysfakcji zaspokojenia potrzeb. Konkurencja w kontekście zaspokajania potrzeb może mieć różne konsekwencje. Oto kilka z nich. jeden. Powstawanie konfliktów. Konkurencja często prowadzi do powstania konfliktów, ponieważ różne strony rywalizują ze sobą o te same zasoby lub osiągnięcie tych samych celów. Konflikt może prowadzić do napięcia, wzrostu emocji i trudności w komunikacji między stronami. dwa. Podziały i antagonizm. Konkurencja może prowadzić do podziałów i antagonizmów między stronami. W sytuacjach konkurencyjnych często pojawia się poczucie nas przeciwko nim i brak współpracy. To może prowadzić do pogorszenia stosunków między stronami i utrudniać znalezienie satysfakcjonującego rozwiązania.
trzy. Brak zaufania. Konkurencja może również prowadzić do braku zaufania między stronami. Rywalizacja o te same zasoby lub cele może tworzyć atmosferę podejrzeń i podejrzeń. Brak zaufania może utrudniać współpracę i negocjacje, co z kolei utrudnia zaspokojenie potrzeb. cztery. Brak wzajemnej korzyści. W konkurencyjnym podejściu często jeden zwycięża, a drugi traci. To oznacza, że jedna strona może zaspokoić swoje potrzeby, ale druga strona może pozostać niezadowolona. Konkurencja nie zawsze prowadzi do rozwiązania, które jest korzystne dla wszystkich stron zaangażowanych. pięć. Konsekwencje emocjonalne. Konkurencja może wywoływać silne emocje, takie jak frustracja, złość, poczucie zagrożenia i stres. Te emocje mogą negatywnie wpływać na relacje między stronami i utrudniać konstruktywną komunikację. Konkurencja może mieć również pozytywne konsekwencje, takie jak motywacja do osiągnięcia celów, rozwijanie umiejętności i wydajność. Jednak w kontekście zaspokajania potrzeb, konkurencja często prowadzi do negatywnych konsekwencji, które utrudniają rozwiązanie konfliktu i budowanie harmonijnych relacji. Konkurencja w kontekście zaspokajania potrzeb może wpływać na wiele różnych obszarów życia i relacji między ludźmi. Oto kilka dodatkowych informacji na ten temat. Ekonomia. Konkurencja jest integralną częścią systemu ekonomicznego. Firmy konkurują ze sobą na rynku, aby zdobyć klientów i zwiększyć swoje zyski. Konkurencja może prowadzić do innowacji, obniżania cen i poprawy jakości produktów i usług. Jednak nadmierna konkurencja może prowadzić do monopolistycznych praktyk, wykluczania mniejszych przedsiębiorstw i nierówności ekonomicznych. Społeczeństwo. Konkurencja może wpływać na dynamikę społeczeństwa. W społeczeństwie, w którym dominuje konkurencja, często pojawia się presja na osiągnięcie sukcesu i posiadanie lepszych wyników od innych. To może prowadzić do rywalizacji, zazdrości i poczucia niskiej wartości u osób, które nie osiągają takich samych wyników. Jednocześnie konkurencja może również stymulować rozwój i wzrost społeczny. Edukacja. Systemy edukacyjne często promują konkurencję poprzez oceny, rankingi i konkursy. Konkurencja może motywować uczniów do osiągania lepszych wyników, ale może również prowadzić do stresu, presji i nierówności. Wprowadzenie zdrowej konkurencji w edukacji może być korzystne, ale nadmierne rywalizowanie może prowadzić do negatywnych skutków, takich jak nadmierna presja na wyniki i brak współpracy między uczniami. cztery. Relacje interpersonalne. Konkurencja może wpływać na relacje między ludźmi. W sytuacjach konkurencyjnych, gdzie dążymy do osiągnięcia tych samych celów lub zdobycia tych samych zasobów, może powstać poczucie rywalizacji i konfliktu.
Jednak zdrowa konkurencja może również stymulować wzrost i rozwój osobisty oraz sprzyjać współpracy i wzajemnej motywacji. pięć. Zdrowie psychiczne i emocjonalne. Nadmierna konkurencja może mieć negatywny wpływ na zdrowie psychiczne i emocjonalne. Stres związany z rywalizacją, poczucie zagrożenia i presji mogą prowadzić do problemów zdrowotnych, takich jak zaburzenia lękowe, depresja i przemęczenie. Ważne jest, aby znaleźć równowagę między zdrową konkurencją a dbaniem o własny dobrostan emocjonalny. Konkurencja może mieć zarówno pozytywne, jak i negatywne konsekwencje w kontekście zaspokajania potrzeb. Ważne jest, aby rozważać zarówno korzyści, jak i potencjalne negatywne skutki konkurencji i dążyć do znalezienia równowagi, która sprzyja harmonijnym relacjom i zaspokajaniu potrzeb wszystkich stron zaangażowanych. Piramida potrzeb według Abrahama Maslowa. Piramida potrzeb według Abrahama Maslowa jest teorią hierarchii potrzeb człowieka. Według Maslowa istnieją pięć głównych typów potrzeb, które są ułożone w hierarchii, przy czym potrzeby niższego poziomu muszą być zaspokojone przed tymi wyższego poziomu. Oto opis poszczególnych poziomów potrzeb. Potrzeby fizjologiczne. Są to podstawowe potrzeby związane z przetrwaniem i fizjologicznymi funkcjami organizmu, takie jak jedzenie, picie, spanie, oddychanie, schronienie i seks. Zaspokojenie tych potrzeb jest kluczowe dla przetrwania jednostki. Potrzeby bezpieczeństwa. Po zaspokojeniu potrzeb fizjologicznych, człowiek dąży do poczucia bezpieczeństwa i stabilności. Wchodzą w to potrzeba bezpiecznego i stabilnego otoczenia, ochrony przed zagrożeniami fizycznymi i emocjonalnymi, pewności zatrudnienia, stabilności finansowej i zdrowia. Potrzeby przynależności i miłości. Po zaspokojeniu potrzeb bezpieczeństwa, człowiek dąży do nawiązywania relacji społecznych, miłości, przyjaźni i akceptacji. Wchodzą w to potrzeba przynależności do grupy, miłości romantycznej, więzi rodzinnych i przyjaźni. Potrzeby uznania i szacunku. Po zaspokojeniu potrzeb przynależności i miłości, człowiek dąży do zdobywania uznania i szacunku ze strony innych. Chodzi o potrzebę szacunku własnego i innych, uznanie osiągnięć, pozycji społecznej, prestiżu i szacunku społecznego.
Potrzeby samorealizacji. Po zaspokojeniu potrzeb poprzednich poziomów, człowiek dąży do realizacji swojego pełnego potencjału i osiągnięcia najwyższego poziomu rozwoju. Chodzi o rozwijanie swoich talentów, pasji, twórczość, samodoskonalenie i osiąganie osobistego spełnienia. Jak zapewne wiesz, różne osoby mogą mieć różne priorytety i wartości, które wpływają na to, które potrzeby są dla nich najważniejsze. Ponadto, zaspokojenie jednej potrzeby nie oznacza automatycznego przechodzenia na kolejny poziom. Potrzeby różnych poziomów mogą się nakładać i wpływać na siebie nawzajem. Kiedy mówimy, że potrzeby są ułożone w hierarchii, oznacza to, że Maslow wierzył, że niektóre potrzeby są ważniejsze od innych i muszą być zaspokojone przed tymi niższego poziomu. Według teorii Maslowa, człowiek dąży najpierw do zaspokojenia potrzeb niższego poziomu, a dopiero potem skupia się na zaspokajaniu potrzeb wyższego poziomu. Na najniższym poziomie hierarchii znajdują się potrzeby fizjologiczne, takie jak jedzenie, picie i spanie. Są to podstawowe potrzeby potrzebne do przetrwania. Dopóki te potrzeby nie są zaspokojone, inne potrzeby są mniej ważne. Gdy potrzeby fizjologiczne są zaspokojone, człowiek przechodzi do następnego poziomu, czyli potrzeb bezpieczeństwa. Chodzi o poczucie bezpieczeństwa, ochronę przed zagrożeniami i stabilność otoczenia. Dopiero gdy te potrzeby są zaspokojone, człowiek może skupić się na potrzebach wyższego poziomu. Kolejny poziom hierarchii to potrzeby przynależności i miłości. Człowiek dąży do nawiązywania relacji społecznych, miłości, przyjaźni i akceptacji. Dopiero gdy te potrzeby są zaspokojone, człowiek przechodzi do kolejnego poziomu. Po zaspokojeniu potrzeb przynależności i miłości, człowiek dąży do zdobywania uznania i szacunku. Chodzi o potrzebę szacunku własnego i innych, uznanie osiągnięć, pozycji społecznej i prestiżu. Na szczycie hierarchii znajdują się potrzeby samorealizacji. Są to potrzeby związane z rozwojem osobistym, realizacją pełnego potencjału, twórczością i osiąganiem osobistego spełnienia. Hierarchiczna struktura potrzeb Maslowa oznacza, że człowiek skupia się na zaspokajaniu potrzeb niższego poziomu przed tymi wyższego poziomu. Jednak warto zaznaczyć, że w rzeczywistości nie zawsze jest to czysto linearny proces, a potrzeby różnych poziomów mogą się wzajemnie wpływać i nakładać. Różne strategie zaspokajania tych samych potrzeb mają różne konsekwencje dla konfliktu. Konkurencja może prowadzić do konfliktów i napięcia między stronami. Kompromis może być skutecznym sposobem uniknięcia konfliktu, ale nie zawsze jest satysfakcjonujący dla wszystkich stron. Współpraca może prowadzić do rozwiązania konfliktu i osiągnięcia wspólnego celu, ale wymaga czasu i wysiłku.
Unikanie może prowadzić do eskalacji konfliktu i niezadowolenia zaspokojenia potrzeb. Ważne jest, aby wybrać odpowiednią strategię zaspokajania potrzeb, która uwzględnia kontekst i cele wszystkich stron.